Hej, witajcie. Mm, Do Dareczka został wprowadzony patchyk e, do głównego serwera i do serwera testowego. O ile mm, patch do głównego serwera nie jest w żadnym stopniu ciekawy, e, tylko to, że zmniejszono drop rate artefaktów i dodali pop-out i parę bę- błędów pousuwali. E, A, no i Aqua Prison został zboostowany w jakiś chory sposób. Możecie zobaczyć sobie e, śmieszne akcje na necie. To przede wszystkim to, co jest interesujące, to to, w jaki sposób został zaktualizowany test serwer. I aktualizacja test serwera w mojej ocenie jest genialna. I moim zdaniem jest to w końcu kierunek w jakąś dobrą stronę. E, I tak, pominijmy sobie ten pierwszy napis, tego nie ma. Przeczytajmy sobie to, przeczytajmy sobie na końcu. Adventure mode has been removed. P V E jednak dla mnie jest niepotrzebne. E, Natomiast wiem, że ludzie to lubili, że, to, było pot- że się z tym dobrze bawili. E, W kuchni S D F mm, stwierdził, że po prostu nie mają na tyle środków, żeby e, pozwolić sobie na to, żeby pracować nad tyloma rzeczami. Adventure Mode e, daje im bardzo dużo problemów i to jest powód jego, us- jego usunięcia. Chodzi o to, że e, każda rzecz musi być osobno robiona pod mod P V E, co podwaja ilość pracy. E, Zmiana rozmiaru party do tylko trójek, no to- to jest coś, co już było wcześniej mówione, no i to jest akurat moim zdaniem słabe. E, automatycznie problem, czyli autofill na high rollerach został wyłą- zlikwidowany, czyli możesz wejść solo na high rollery trójki, spoko. E, Repeat e, testing to jest jakąś dungeon recovery do stu procent, to w ogóle jest e, tam nie ma znaczenia, bo to jest tylko po to, żeby test serwer lepiej działał. Tak samo rarity limit e, i arena limit i arena always open, to myślę, że to są rzeczy typowo zrobione e, pod możliwość testowania, a nie pod możliwości jakby e, tego wprowadzenia na głównych serwerach. Ale najważniejsza zmiana to jest właśnie ta pierwsza linijka, którą kazałem, mówiłem, że wcześniej pominiemy. Random modifiers have been removed from items. Usunięto losowe modyfikatory z itemów i w tym momencie wygląda to tak, że mamy tylko podstawowe statystyki na przedmiotach i moim zdaniem jest to genialny ruch w bardzo dobrą stronę, ponieważ losowe modyfikatory psują cały balans gry. Po pierwsze, to powoduje, że e, jest to znacznie mniej przewidywalne, mamy bardzo duży rozstrzał itemów, e, item legendarny potrafi być gorszy od rare czy od epika ze względu na to, jakie ma wylosowane statystyki, tak, dodatkowe.
Także w mojej ocenie jest to bardzo dobre. Koniec z Move Speed metą. Nie mamy modyfikatorów na Move Speed poza oczywiście butami, więc to jest drobna proporcja. Możemy mieć agility gdzieś tam dorzucone, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Jedyny problem jest wtedy, że mm, teoretycznie bieganie bez ubrania będzie szybsze, więc może się zdarzyć, że będą ludzie biegali bez klaty, bez e, spodni, co jest średnio klimatyczne, ale myślę, że to jest do ogarnięcia. Na przykład poprzez zmniejszenie podstawowego move speeda e, powiedzmy, nie wiem, sześć i usunięcie po trzy kary z wszystkich przedmiotów do, do noszenia, tak? Że z wszystkich spodni, ze wszystkich e, zbroi, że trzy mniej. No jak jest coś ma minus jeden, no to do zera powiedzmy, byśmy to zmienili wtedy. E, I, I w ten sposób moim zdaniem byłoby to tak, że ludzie przestaliby ściągać te ubrania, co byłoby moim zdaniem olbrzymim plusem. I zawsze chcesz nosić te ubrania, tak? Nie ma sytuacji, w której nie chcesz. W mojej ocenie te usunięcie tych losowych modyfikatorów jest genialnym ruchem. Powoduje to mniejszą dysproporcję między kimś z mniejszym, słabszym gearem i z lepszym gearem. A dodatkowo jest dobrą bazą do wprowadzenia innych rzeczy, na przykład e, unique itemy. E, I tu nie mam na myśli uników tych rarity, tylko mam na myśli małe artefakty i e, duże artefakty. Tak? Czyli z tych rzadkich mobów i artefakty, gdzie mają te skille. Mam na myśli też na przykład srebrne bronie, czyli które mają bonus do walki z undeadami. Kwestia też przechodzenia z normali do high rollerów, tak? Jest to w tym momencie, będzie to o wiele prostsze, ponieważ ten balans walk, te walki nie będą się tak różniły pomiędzy normalami a high rollerami, tak? One będą bardzo, bardzo podobne. Więc pod tym względem jest to bardzo duży plus. Jakby jest to, tak jak w kuchni S D F powiedział, jest to baseline. Oni to zrobili po to, że oni chcą wywalić te modyfikatory i zbudować ten system od, od podstaw jakby. Więc potrzebowali najpierw się wyzerować, żeby móc budować to dalej. I moim zdaniem jest to bardzo duża nadzieja dla Dark and Darker, żeby z tej gry coś w końcu wyszło dobrego. To tyle chciałem wam dzisiaj przekazać. Moim zdaniem zmiana ta jest na wielki plus i naprawdę daje nadzieję na to, że w tej grze będzie dobrze, choć oczywiście są tutaj pewne problemy z tym rozwiązaniem i jak zawsze jest ryzyko, że to nie wypali. Zobaczymy, jak będzie. Tymczasem żegnam się z wami i życzę wam miłego dnia.